Hejeczka, kochani, witam Was już w dwudziestym czwartym vlogmasie. Jest to już ostatni vlogmas w tym roku. W tym odcinku zrobimy sobie takie podsumowanie wszystkiego, co się zmieniło, co się pojawiło podczas tych vlogmasów. I przy okazji mogę Wam powiedzieć, jakie są najbliższe plany do końca tego roku. A więc no tak, słuchajcie, tak wygląda stajnia. No trochę już smutno, że to jest ostatni vlogmas, no ale no <laughs> tak niestety już to jest. Dzisiaj możemy sobie porównać, co się pojawiło, czy jakiś nowy sprzęt, co się zmieniło, no jak teraz wygląda po prostu stajnia i na przykład mój pokój, więc zaczynamy. Myślę, że będziemy sobie tak lecieć po kolei po wszystkich koniach. Na początek Chanel, która naprawdę przeszła dosyć dużą świąteczną metamorfozę. Tak to na pewno yy, ma kantarek tutaj właśnie taki świąteczny. Już naprawdę nie jestem pewna, czy ten kantarek był robiony yy, właśnie w czasie vlogmasów, czy troszeczkę wcześniej, ale przynajmniej ma tutaj taki ładny nachrapniczek i zrobione takie właśnie świąteczne koreczki. Do Chaneli również doszedł taki bardzo ładny zielono-różowy halterek z wodzami, więc to już możemy zaliczyć do takiej pierwszej rzeczy, która się pojawiła podczas vlogmasów. Dalej mamy lagunę. W la-, przy lagunie nic za bardzo nie zmieniałam, ponieważ jest ona już wystawiona na sprzedaż i nie chciałam za bardzo to już kombinować, ale jedyne co, to dodam taką czapeczkę, za którą bardzo dziękuję mojej koleżance, najlepszej właśnie przyjaciółce, która mi ją zrobiła na święta. I Orisiek, słuchajcie, Oriś nie przeszedł żadnej takiej świątecznej za bardzo metamorfozy i już naprawdę nie jestem pewna, czy ten właśnie jego tutaj zestaw ogłowie i napierśnik robiłam w czasie tych vlogmasów, bym musiała sobie przypomnieć, przypomnieć, no ale zobaczymy, może potem, e, sobie obejrzę odcineczki i zobaczę, kiedy to było. Dalej mamy Silverka, z Silverkiem za bardzo nic się nie zmieniło, a tutaj dalej Sauron, na którym właśnie mamy tutaj taki ładny kantarek, który został robiony na vlogmasie i taką świąteczną czapeczkę. U Arona naprawdę dużo się dzieje, jego grzywa po prostu no, świeci z kilometra. Naprawdę do teraz nie wiem, czy to bardziej na święta, czy na Sylwestra, ale myślę, że nawet można połączyć te dwa święta w jedno. I jeszcze tutaj, słuchajcie, są te takie wodze, które robiliśmy na ostatnim odcineczku. Do tego w sumie prawie bym zapomniała, ale do Orisia również coś jest, ponieważ przecież mamy dla niego takie nauszniczki, które też można zaliczyć dla Silvera, ponieważ też na niego pasują. Więc kolejna rzecz. Więc podsumowując, z nowego sprzętu nie będę zaliczała tego ogłowia i napierśnika Oriego i kantarka Chanel, ale tak z-, No, zbiorąc to wszystko, co na pewno zostało zrobione podczas vlogmasów, no to mamy tutaj wodzę, altarek, kantar i nauszniczki. Myślę, że te rzeczy naprawdę się przydadzą, a też za bardzo nie miałabym czasu, kiedy je zrobić, więc to też vlogmasy dobrze mi zrobiły. Okej, więc teraz słuchajcie, przechodząc dalej, no to naprawdę jest duża metamorfoza stajni. Tutaj macie wklejone zdjęcie, jeżeli jakieś znajdę. Mam nadzieję, jak właśnie ta stajnia wyglądała przed, a jak wygląda teraz. Naprawdę się dużo pozmieniało. Są tutaj takie właśnie zamontowane lampeczki, może trochę przyciemniej, to będą bardziej świecić. Więc no, dużo się tutaj zmieniło, jakiś tutaj łańcuszek, różne takie przypinki, więc myślę, że bardzo świąteczna metamorfoza. No i dalej przez pół mojego pokoju oczywiście muszą przebiegać klasycznie jak co roku lampki. Naprawdę dodają bardzo fajnego klimaciku. No musi być też oczywiście choineczka, no co prawda bez gwiazdy, ale tego tu nie ma, jakby co. Która stoi obok kalendarza adwentowego i właśnie ten kalendarz teraz możemy sobie otworzyć. I słuchajcie, ostatnie okienko kalendarza w tym roku otworzymy sobie na właśnie tle mojej stajni. Więc teraz ostatnie okienko, czyli dwadzieścia cztery na samym środeczku. Zobaczmy, czym nas ono zaskoczy. Okej. Czyli słuchajcie, na sam koniec właśnie tego kalendarza adwentowego mamy takiego misia Linda. Szczerze mówiąc, powiem tak. Jeżeli miałabym Wam tak dać ogólnie na przyszłość, jeżeli ktoś by planował kupić taki kalendarz, to szczerze mówiąc troszeczkę nie polecam, bo naprawdę nie do końca jest to warte, no bo mimo wszystko różnorodność tego kalendarza jest bardzo mała i no ogólnie tak dałabym mu cztery na dziesięć, coś takiego. Mi się na razie odstawiam sobie tutaj i przejdziemy do rzeczy, której naprawdę dawno nie było na, tej, na tym kanale. Słuchajcie, otworzę kalendarz adwentowy z herbatami, tak. Wracamy do niego, otworzymy, no w sensie no, zaparzymy bardziej dwudziestą czwartą herbatkę. Jest tam kilka herbatek w plecy, ale to się kiedyś tam nadrobi. Więc teraz idziemy testować. Tutaj już jest proces tworzenia herbatki, włączamy czajniczek. Naprawdę tutaj już taki pusty jest ten kalendarz, dosłownie no prawie wszystko zeszło. No tutaj troszeczkę zostało, tu mi w ogóle wyleciała herbata, ale dobra. Tam jeszcze na dwadzieścia była jedna herbatka, ale ją odłożyłam sobie na chwilę na bok. Więc teraz odcinamy, kubeczek w jamniczka musi być. Taki opiękny. Ogólnie ten zaparzacz jest trochę za wąski do tego kubka, ale trudno. Wsypujemy herbatkę.
Trzeba oczywiście wyrzucić śmiątki, tak? To jest już obowiązkowe. I zalewamy teraz herbateczkę. Naprawdę w ogóle tutaj to ona tak pięknie zapachniała, że to niesamowite. I w ogóle zobaczcie, że ona na, na początku była taka niebieska, a potem się zrobiła taka zielona, więc... Słuchajcie, teraz szybka recenzja herbatki. Naprawdę z zapachu bardzo ładnie pachnie. Dałabym jej takie, myślę, że nawet osiem albo dziewięć na dziesięć. Na samym początku, jak tam mogliście zobaczyć, to ona się robi taka zielona. Ja chyba wiem, która to jest w ogóle herbata, e, którą kiedyś dostałam na urodziny, ale tak to teraz sobie przetestujemy smaczek. Okej, tej herbatce naprawdę dałabym takie mocne dziewięć na dziesięć. Jest to najlepsza herbata, jaką dotychczas piłam, więc teraz jeszcze na chwilę wracamy do stajni. No i słuchajcie, w tym miejscu kończy się przygoda z vlogmasami. Naprawdę bardzo dziękuję każdej osobie, która chociaż przez chwilę była na jednym z vlogmasków właśnie. Naprawdę to było fajne przeżycie, no bo jeszcze nigdy takich vlogmasów nie nagrywałam. Bardzo, bardzo też dziękuję każdemu, kto się po prostu też angażował, kto pisał jakieś komentarze albo no po prostu tam starał się coś właśnie miłego napisać, czy no po prostu uszczęśliwić drugą osobę. No, co wam mogę powiedzieć? No, mogę wam życzyć wesołych świąt, naprawdę, żeby każdy spędził je tak, jak naprawdę by bardzo chciał. Więc tutaj się żegnamy, widzimy się już, słuchajcie, za niedługo. Teraz mogę wam jeszcze na szybko tylko przedstawić, jakie są najbliższe właśnie plany na odcineczki. Słuchajcie, mogliście już zauważyć dosyć dawno temu, że brakuje Bungiego. E, tak jak wtedy wyjaśniałam w filmie, chyba, nie, już nawet nie pamiętam, który to był vlogmas, chyba dwudziesty może któryś, albo dziewiętnasty, już do końca nie wiem. E, ale Bungie wyjechał do mojej koleżanki już na stałe w formie takiego kalendarza adwentowego. Mam nakręcone właśnie filmy z procesu powstawania tego kalendarza i mogę je Wam właśnie naprawdę, myślę, że dosyć dokładnie pokazać. Ale właśnie, no, wleciałyby szybciej, ale też nie chciałam zdradzać mojej koleżance, właśnie, którą bardzo pozdrawiam, e, jaka właśnie, no w sensie, no ogólnie idea kalendarza jest taka, że ty nie wiesz, co się tam znajduje i nie chciałam jej niszczyć całej zabawy, więc słuchajcie, cały proces tworzenia kalendarza będzie wlatywał najprawdopodobniej co dwa dni. Zobaczymy, jak to tam będzie. To będą chyba dwa albo trzy odcineczki takie, no dosyć długie, więc możecie wyczekiwać. A ja jedyne, co Wam mogę powiedzieć, to wesołych i udanych świąt.